Teraz trochę o technologiach. Technologie stają się coraz bardziej obecne w naszej szkolnej rzeczywistości, chociażby dlatego, że mamy teraz do czynienia z tą zdalną edukacją, ale nasz standard dobrej edukacji związany z tym, że środowisko technologii ma być traktowane w szkole bardzo naturalnie, przygotowywaliśmy wtedy, jak jeszcze nam się wcale o zdalnej edukacji nie śniło. Jednak pomimo tego, że no, tej konieczności nie było, u nas ona była konieczna. Jednak planowaliśmy, że każde działanie szkolne musi jakiś pozostawiać ślad elektroniczny, że zupełnie naturalne jest udostępnianie uczniom po każdych też zajęciach, przed zajęciami jakiejś informacji elektronicznej, do której oni mogą mieć dostęp i mieć potem też ten ślad, który może im pomóc sobie coś przypomnieć, odtworzyć, że takie podstawowym narzędziem stał się u nas Classroom, bo to narzędzie okazało się no, bardzo tak pasujące naszemu sposobowi pracy. Jak się ono tylko pojawiło, zaczęło być, no można powiedzieć, obowiązkowe. Może nie jeszcze u tych dzieci zupełnie najmłodszych, w super tej najwcześniejszej edukacji, ale zaraz później już tak, no w tej chwili przy tej zdalnej to już wszędzie jest obecne, ale również kiedy jeszcze tej zdalnej edukacji obowiązkowej nie było, to uczniowie z każdego przedmiotu mieli tam założony ten Classroom i mieli tam całą bazę informacji, materiałów, zadań, z jakimi mają na co dzień do czynienia, co ułatwia też wtedy uczniowi, kiedy chce sobie coś przypomnieć, powtórzyć, a był nieobecny. Też mogą z tego korzystać uczniowie, którzy korzystają z edukacji domowej. Ten ślad elektroniczny cały czas funkcjonował. Następnym no, takim narzędziem bardzo dobrze obecnym to też jest miejsce do zdalnych spotkań Google'owe, jakim jest Meet, bo jednak te narzędzia Google najbardziej dominują w tej naszej pracy, tam gdzie też możemy i wspólnie pracować nad jakimiś materiałami, tekstami, udostępniać prezentacje i tak dalej. Ale też nauczyciele korzystają z różnych innych narzędzi, bo nieraz zależnie od przedmiotu mają dostęp do jakichś baz zadań, ćwiczeń, które uważają za godne udostępniania swoim uczniom, także elektroniczne materiały bywają obecne bardzo różne.
I wydaje się, że ta swoboda korzystania z tych elektronicznych narzędzi jest duża. I fakt, że ta swoboda była dość duża jeszcze przed tym, jak no, pandemia nas zmusiła do zdalnej edukacji, to te przejście na zdalną edukację też odbyło się bardzo swobodnie i naturalnie. Oczywiście dostarczyło trochę innego przygotowywania się do zajęć niż wcześniej, innego umawiania się na nie, ale niemniej wszyscy już no, posiadali narzędzia, posiadali odpowiednie konta, posiadali wypracowane kanały komunikacji i te przejście mogło się odbyć bardzo płynnie i też się okazało no, stosunkowo takie no, mało uciążliwe, kłopotliwe w stosunku do tego, co się słyszy z relacji innych szkół, bo właśnie to, żeśmy sobie postawili jako istotne, że to ma być naturalne, to ma być cały czas aktualizowane, obecne, no dało nam też takie no, płynne i miękkie przejście w tą w pełni już elektroniczną komunikację. Także mamy tą świadomość, że to jest bardzo, bardzo ważna sprawa i realizowanie tego standardu w tej pandemicznej w szczególności sytuacji też bardzo nam pomogło. Choć nie tylko w tej sytuacji jest pomocne.